Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis 4 i w tym odcinku będę atakował Gruzję, już Gruzję. Zaraz przyjdzie dyplomata, bo przed chwilą skończyłem Build Spy Network. Opowiadam wojnę. Czerksja i tak dołączy, więc na spokojnie. Nie będę wzywał do tego Akakonioliu, bo się nie opłaca. No i myślę, że na spokojnie tutaj mi się uda zrobić pokój. Ja tylko będę chciał te prowincje przy Morzu Czarnym odebrać. No i kiedy będę mógł, to będę Jerkenda będę mógł anektować. Powstrzymać przemyt. Powstrzymać przemyt. Niech przemyt nie kwitnie. Dobra. Musi być, zaraz będzie stykać. Chociaż nie, w sumie najpierw będę chciał zająć te prowincje.
No i wszystko spoko. No już przegrali wojnę. A, bo jeszcze muszę Abchazję zdobyć, stolicę Gruzji. Okej, no spoko. Abchazja zdobyta, no to tak właściwie koniec wojny.
Chociaż nie, poczekajcie, bo będą ginąć moi żołnierze, a nie mogę na to pozwolić, żeby osmański żołnierz ginął w imię braku jedzenia. Więc te 5000, które tutaj... Ty nada się osobny pokój z Czerksją? Osobny pokój z Czerksją, okej. Czym większy podział... A nie dysponuję żadnym dyplomatą, ale zaraz będę nim dysponował, więc... Już mogę zawiązać pokój. Okej, autozapis. No, Gruzję pozbawiłem niepodległości.
Mogą być tutaj w Abchazji. Te 5000 było... Albo dobra, te 5000 niech od razu idzie do Konstantynopola. Razem z tymi 22 tysiącami. No i okej, udało się. Co, Rystem umarł? Akakon Joliu? Czy no faktycznie i regent? Okej, no to dobra. No, bardzo ładnie to wygląda. Teraz robię sobie taki ładny korytarzyk i tylko Litwę trzeba zająć i... Ty, zawarli sojusz Mazowsze, zawarło sojusz z Polską? Ty, serio? No ale przynajmniej nadal jest... Ty, jeżeli Krzyżacy by teraz wypowiedzieli wojnę Polsce, ale bym się cieszył. A nie, mają pokój, 1530. Dobra. No i powiem tak, bo ja tak uważam, czym większy tutaj rozłam, tym lepiej dla mnie, bo będą się bardziej tłukli, będą bardziej osłabieni. Spoko. Bo jest Armenia, jest Chateki, jest Czerksja, są Lakowie, więc jest dużo tam państewek, które będą się razem tłukły, a może nawet Akakon Joliu coś tu się pokusi, coś pozabiera, więc... No, zrobiłem tylko przysługę. Tak. Więc zwróćmy uwagę, że ja z Katechi nie mam pokoju. O, od razu wojna z Armenią, patrzcie. No, chcę podbić, chcę znowu być wielką. Utraciliśmy casus belli na Polskę, niestety. Ale to pozwala mi zrobić casus belli na Litwę. Bo ja raczej casus belli na Litwę będę chciał robić niż na Polskę. Chociaż nie, Krym ma casus belli na podbój spokojnie. Chociaż nie, jeżeli będę z krymskiego, to wtedy będę musiał im to oddać, więc raczej nie chcę. Zamiast tego spieguj suwerena, okej. Build Spy Network. Build Spy Network. Dobra, jak tam agresywna ekspansja? No tylko mamy lucy, ale jeżeli wypowiem wojnę Polsce, no to tak właściwie nikt się o to nie rzuci. Więc spoko. Tylko że podczas wojny na przykład będę miał... Będzie mogła wybuchnąć tutaj wojna. Znaczy w sensie wybuchnąć tutaj bunty, a potem, no jednak co, jeżeli zostawię tutaj 11 tysięcy, to może się udać, ale...
Żadnych doradców nie mam, poza tym punkty dyplomatyczne. Wartość bazowa plus 3, a potem zdolności Sulejmana. Okej. A właśnie, już mogę nawracać prowincję. Wzrost wpływu lokalnej szlachty, co? Aresztujemy dziada. Gdzie jest ten dorny joik? Ło, daleko trochę. Dobra, może sobie ci poradzą z nim. Chociaż nie, przekroczenie przez rzekę, minusowe punkty. Ale okej, dobra, może przetrwam. No, minusowe punkty za przeprawę. Zobaczymy. Nie no, powinienem sobie dać radę, bez przesady. Dobra, jednak nie dam sobie rady. A dobra, jednak wygrałem, okej. Tylko wielu żołnierzy przypłaciło to życiem, ale... No niestety, takie są bunty. Czy będą jacyś ochotnicy przychodzić? Bo jeżeli nie, no to muszę... I tak muszę tutaj porobić jakieś, dorobić jakieś armię. Jak to Damaszek nie jest sklejmowany? Patrzcie, co Genua robi, patrzcie, ty. Teraz dopiero to zauważyłem. Cudownie! Sterowanie handlem plus 10, przewaga nad konkurencją, bardzo fajnie.
Bardzo dobrze, że Krym ma dobrą flotę, więc jeżeli Krym zawsze będzie mój, to tak właściwie, no jeżeli Moskwa mnie nie zaatakuje oczywiście. Znaczy na razie nie graniczę z Moskwą, ale póki co. Dobra. Tylko bardzo mnie niepokoi ta Szwecja w tym sojuszu. No Pomorze, dobra, no Pomorze. Hohenzollern. Hohenzollern. Ty patrz, jakby Piasta posadzili tutaj na tronie. To mieliby z powrotem króla Piasta na tronie. Dobra, Mołdawia. Czy mogę już cię zanektować? Jeśli bym chciał? Mogę cię zanektować, tylko że nie dysponuję dyplomatą. Ale to nie jest ważne. Okej, bo ważne jest to, co teraz będę chciał zrobić. Zawrzeć sojusz z Austrią. A kurczę, miałem zaatakować Węgry, a nie Polskę w sumie, ty. Chociaż sojusz z Austrią... Nie, ona by miała za daleko chyba do wojny. To musiałbym zaatakować jednak Węgrów. Już oni tak by nie chcieli sojuszu. Dobra, spadaj, przestań poprawiać stosunki. Genua. Genua się rozwala trochę. W ogóle Papal State ciśnie Neapol. No i ten. I teraz się okazuje, że zaraz Papal State może sam utworzyć Włochy. Papież będzie władcą Włoch. To będzie ciekawe, to by było ciekawe bardzo nawet. Bo czym państwo kościelne jest większe, tym w sumie mamy mocniejszą tu pozycję. Bo wiesz, państwo kościelne zawsze może rzucić ekskomunikę. Wojna domowa w Delhi. Gdzie jest Delhi? O nie! Jedną prowincję zajęli, wojna domowa. Horsan atakuje Timurydów. Timurydzi mają sojusz z Nogajami. No niestety, kurczę, Horsan się rozwala. Tak samo jak Jarkend. Jarkend. Tutaj. To Jarkend to już się w ogóle rozwalił. Tutaj. O, Szwecja i Laponia przechodzą do kontrofensywy tutaj. A, bo... Ty, czyli Szwecja ma teraz wojnę z Danią, czyli nie pomoże Polsce. Czyli Szwecja odpada. Ryga pomoże Mazowsze, no bez przesady, co nie dam z tym rady. Plus wojska mołdawskie, plus wojska krymskie. No to nie, no bez przesady. No to dam sobie radę na 1 000 000%. Fabrykuj roszczenia do Błezu.
Tylko czy jestem gotowy na wojnę? Tutaj jeszcze za bardzo nie jestem gotowy. 27 tysięcy. I to musiałoby się przetransportować. A, no bo teraz to może obejść dookoła. No tak, faktycznie. Że też nie pomyślałem. I mogę teraz coś jeszcze zbudować. Czyli zanim wypowiem wojnę, jeszcze coś zbuduję. Tak, żeby wzmocnić handel. Dobra, tyle wystarczy. Myślę, i to podniesie moje dochody o no, dość znaczną kwotę. Co pozwoli z drugiej strony na zrekrutowanie większej ilości armii. Co z kolejnej strony pozwoli mi na umocnienie mojej pierwszej armii zasadniczej tutaj. Dobrze. Czyli tutaj będę miał 35 tysięcy, to już będzie porządna armia, która naprawdę może się nawet równać z główną armią na przykład Węgier albo coś takiego. Zawsze mam coś takiego, że biorę główną armię, która jest największa i dwie na przykład pomniejsze armie, które wspierają główną armię. Zawsze tak robię. I ta główna armia oblega największe forty, typu na przykład stolica. Tylko właśnie boję się o ten Kraków, skoro w drugim odcinku 826 dni zajęła mi okupacja, więc można tak powiedzieć, że będzie ciężko. W sumie będę miał 63 tysiące, czyli pozwoli mi to... Kurczę, bo tą armię też wypadałoby wzmocnić, to 11 tysięcy. Poza tym, czy też nie ma zagrożenia od Mameluków? 36. W 5 lat powinienem się uwinąć. 66 tysięcy. I w miejscu, do którego oni idą? Do Bersarbii chyba, tak? Tak, do Bersarbii. To zmieńcie, idźcie do Suczawy. No i tak. I będę chciał oddać Mołdawii, Bracław i Żytomierz, myślę. Sobie wziąć Błes, oczywiście te dwie prowincje, Zaporoże i Okagan. Właściwie może Zaporoże oddam Krymowi. No, tak. Bo czym Krym też ma większą armię, tym w sumie ja też będę mógł na tym więcej skorzystać. Błes, tutaj te prowincje, myślę, że pod Krakowem się zatrzymam. Tak, żeby zostawić im Kraków. Tak. Bo chcę głównie im zabrać te dwie prowincje, żeby odciąć ich od Litwy. To jest moje główne zamierzenie.
Dobra. Tylko że mam dwóch generałów, tak? Tak, mam dwóch generałów. Tutaj będę miał 33 tysiące chyba, czy 32. To okej. Separatyści z Gruzji 50%. Co mógłbym tam zrobić oprócz zwiększenia autonomii? Bo tego nie mogę dopuścić do swoich granic nigdy. W sumie chyba powinienem już kończyć, ale nie jestem pewien. To jeszcze może zacznę wojnę z Polską. Zresztą to jeszcze przygotowania zajmują 5 minut same przygotowania i przerzucenie wojsk na granicę. Jak tam moja agresywna ekspansja? 54, tak? Tak, chyba tak. To jest... Nie mogą jeszcze wejść do koalicji. 46. Poza tym przy ataku na północ raczej nikt nie będzie się rzucał, bo tutaj wszyscy mają zerową agresywną ekspansję w stosunku do mnie, więc... Spoko. Poza tym Szwecja. Szwecja, Szwecja, Szwecja. Czy dalej ma wojnę? Ma wojnę i to jeszcze będzie miała długo. Polska i Ryga. Okej. Czyli tak. No oczywiście, że wezmę, zapłacę dukaty, nie będę tracił teraz stabilności. Jeszcze jak mi może umrzeć sułtan. Nie no dobra, ma 30 lat, no to bez przesady. Ej, no to bądźcie po mojej stronie, no dokładnie. Okej, Złota Orda zgadza się z nami wziąć sojusz. Dobra, czy nie zrobiłem tego zbyt pochopnie? Nie zrobiłem z tego zbyt pochopnie. I oni raczej mi nie będą chyba pomagać, nie jestem pewien, ale jeżeli by mi pomogli, to jest bardzo będzie łatwe. Będzie bardzo, bardzo łatwe nawet, bym rzekł. Okej. Czy ktoś tu jeszcze się rekrutuje? Nikt się nie rekrutuje. Okej, teraz przerzucanie wojsk na granicę. Który fort może utrzymać moje 33 tysiące? Wy nie możecie. Wy też nie. Podolia też nie. O, limit zapasów 32, okej. Czyli ci by tutaj przyszli. Ci by przeszli do Podolii, bo ci będą zajmować wschodnią Litwę. Właściwie możecie przejść tutaj, bo chcę najpierw zająć od razu tamte terytoria. Czy tu jest jakiś żaden poziom fortyfikacji? Drugi poziom fortyfikacji, czyli nie zajmę tego 13 tysiącami. Armia mamelucka, że tak powiem, bo to jest, każda ma armia swoją nazwę, może pójść do Lwowa. A główna armia będzie szła mniej więcej równe, Wołyń tutaj do Wilna, myślę. Armia tamta pójdzie do Lwowa, tutaj do Krakowa, później będzie szła na północ. A, bo oni się tu jeszcze rekrutują.
A, dobra, bo ja zastopowałem grę. Dobra, wypadałoby też zmniejszyć separatystyczność moich prowincji. O 30% można byłoby. I wysłać tam misjonarzy, którzy będą nawracać na jedną słuszną wiarę. Gruzja, czyli Gruzja to są te prowincje. Okej. A bo nie, tu będzie wtedy 33 tysiące, dobra. A bo wiecie co, w sumie idźcie do Rusi. Chociaż nie, do Lwowa mieliście, tak? Do Lwowa, Lwów. Okej, idźcie tam. Fanatycy religijni prawosławie za 4 lata i za 15 lat wybuchnie Gruzja. <coughs> Spoko. Mnie to pasuje. Oby tylko Genua się nie zdecydowały powiedzieć mi wojny. Obecność kraju Genua na Wyspach Korzennych Kaleppa. Kurczę, Papal State zajmuje te prowincje, pewnie idzie jedna główna armia, a tutaj pewnie jest gdzieś fort. Nie, nie ma fortu. No tutaj mamy tylko fort na końcu buta, okej. Ile tutaj? Jeszcze Kolumbryna i 1000 spahisów, 1000 kolumbryn, 1000 spahisów jeszcze musi się zdorobić. Dobra, Mołdawia. Do której armii można dołączać? Do tej armii można dołączać bez problemu. Tak, a ta armia ma zaznaczone. W ogóle do moich wszystkich armii można dołączać, więc spoko. Tak, do wszystkich można dołączać, więc... Krym może się dołączyć do jakiejś armii. Na przykład ja myślę, że się Krym dołączy do tej, a do tej pewnie Mołdawia. Albo do tej Krym i Mołdawia, bo oni się chyba dołączają do najmniejszej armii. Okej, dobra, ale to co już jak zaatakuje Polskę, zobaczcie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis 4, a na tym się już kończy tutaj, tak? Na podbiciu Czerksji, Gruzji Zachodniej. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, no i zapraszam was do następnych. Cześć!